Dzień dobry, witam w Pozytywnych Inspiracjach. Dzisiaj garść informacji na temat, jak to jest, gdy czujemy się niewystarczająco dobre. Jednym słowem, temat, można powiedzieć, uniwersalny. Dlaczego? Otóż poczucie jestem niewystarczająca, niewystarczający jest tak naprawdę mechanizmem, który wykształciliśmy w procesie ewolucji. Ten mechanizm to takie nieustanne monitorowanie siebie w kwestii tego, jak sobie radzę w porównaniu z innymi ludźmi, w czym wygrywam, w czym dominuję, w czym jestem właśnie lepszy czy lepsza od innych. Dominowanie, czyli właśnie bycie więcej niż wystarczająco dobrym, niosło za sobą wiele korzyści ewolucyjnych. Jeśli było się dominującą kobietą, miało się ochronę dominującego w plemieniu mężczyzny dla siebie i swojego potomstwa. Z kolei dominujący mężczyzna oczywiście miał o wiele większe szanse na rozprzestrzenianie swojego nasienia. Stąd się właśnie bierze to nasze ciągłe zatroskanie o to, jak jesteśmy postrzegani przez innych. I to jest zasadnicze podłoże tak naprawdę istnienia w nas tego słynnego wewnętrznego krytyka. Bardzo istotne jest oczywiście też podłoże społeczne. Na przykład wiele badań socjologicznych potwierdza, że w kulturach zachodnich, w szczególności w Stanach Zjednoczonych Ameryki, przekonanie, że zawsze powinienem być zwycięzcą, tak naprawdę z roku na rok rośnie. A my oczywiście jesteśmy pod ogromnym wpływem, jeśli chodzi o biznes w Polsce, jesteśmy pod ogromnym wpływem kultury amerykańskiej, więc myślę, że to naprawdę odciska na nas również dosyć mocno swoje piętno. Widać to jednak tak naprawdę nie tylko w sferze zawodowej. Podobne mechanizmy obserwujemy w sferze uczuciowej naszego życia. Większość z nas, wydaje mi się, czuje, jakbyśmy musieli być zwycięzcami czy jakimiś takimi czempionami pod jakimś względem, w jakimś aspekcie, w jakiejś cesze charakteru czy wyglądu, aby ludzie mogli nas kochać. I to również sięga tak naprawdę historii ewolucyjnej, ponieważ człowiek skazany na ostracyzm w pradawnych czasach na afrykańskiej sawannie nie miał szans sam przetrwać. Tak więc można powiedzieć, że jesteśmy zaprogramowani, by czuć się niewystarczającymi. Ten mechanizm takiego ciągłego porównywania się, monitorowania, jak sobie radzę w porównaniu z innymi, miał właśnie nam dawać jak najlepsze, jak największe szanse na przetrwanie. Obecnie w większości naszych życiowych sytuacji, gdy nie zagraża nam już tygrys szablozębny, ten ciągły wyścig do bycia na szczycie, bycia najlepszym jest jedynie wyczerpujący i wcale nie jest konieczny. Dlatego po pierwsze chciałabym Cię zapytać, czy Jesteś pewna, że najważniejsze dla ciebie jest, żeby wygrać w tę grę. Może lepsze dla ciebie byłoby odstąpienie od tej gry. A oto kilka pomysłów, dokładnie dwa pomysły, jak takie odstąpienie od gry mogłoby wyglądać. Po pierwsze, kiedy w swojej głowie słyszysz myśli w rodzaju jestem niewystarczająco ładna, inteligentna, wysportowana, zorganizowana, powiedz sobie: okej, biorąc pod uwagę nasze uwarunkowanie ewolucyjne i warunkowanie, któremu ulegamy w procesie wychowania i dostosowywania się do wymogów środowiska społeczno-kulturowego, to jest naturalne i zrozumiałe, że tego rodzaju myśli stały się częścią mojej świadomości. Więc to jest nic dziwnego, że je mam. Ale to nie znaczy, że muszę im w 100% wierzyć. Jeśli trudno ci jest wypracować taki dystans do krytycznych myśli o sobie, możesz w takich chwilach zadać sobie pytanie, a gdyby choć 1% tych moich krytycznych myśli nie był prawdą, to co to jest ten 1%? Na przykład wiemy z badań, że bardzo mylimy się w kwestii tego, co ludzie oceniają. Tak więc jeżeli myślisz, że w swoim związku jesteś oceniana pod względem jakiejś swojej cechy czy charakterystyki, to się mylisz. Ludzie nie oceniają nas. Ludzie oceniają, jak się czują, gdy z nami przebywają. Wybieramy partnera przede wszystkim oceniając właśnie to, jak się czujemy z tą osobą, gdy z nią jesteśmy, a nie oceniając ją pod względem jakichś tam kryteriów, jakichś cech. Pomysł drugi. Wyrabiaj w sobie zwyczaj przyglądania się tym swoim samooceniającym myślom z taką życzliwą serdecznością. W twoich najgorszych chwilach ta część ciebie, która czuje się niewystarczająco dobra, właśnie najbardziej potrzebuje tej twojej życzliwej serdeczności. Ubierz ją najlepiej w jakieś słowa, które będziesz zawsze pamiętać i gdy taka krytyczna chwila nastąpi, podejmij wysiłek i mów je sobie. Szybko wtedy przekonasz się, że ty, wątpiąca, osądzająca siebie, współistniejesz ze sobą serdeczną i wspierającą. A w ten właśnie sposób możesz sobie pomóc.
Mam nadzieję, że udało mi się Cię pozytywnie zainspirować i że skorzystasz z zawartych w tym videofelietonie pomysłów. Daj znać, jak Ci poszło. Pozdrawiam.